Hej YouTubie, witamy w trzeciej części Bliźniaczek, ponieważ nie zmieściło nam się i musieliśmy dobrnąć do aż trzeciego odcinka.
Anka, ej, pytasz się, jak się nazywa Oliwka?
Co? Tak.
To ona się nazywa Liwia.
Sticks.
Tak.
Dobra, to idziemy na czat, dziewczyny, kto już jest ubrany w loka. Gdzie idziemy?
Ej, mi się strasznie ścina komputer i w ogóle. Dobra, to ja gdzieś tam pójdę na... nie wiem.
A który ma level?
Na centrum handlowe chodźmy.
Tak, właśnie idę, ja was zaproszę, bo ja mam straszne lagi w ogóle. Dobra.
Dobrze.
A który ma level?
Ja mam czadow nawet, mam czadow, mam wszystko ale...
Ej, no! E, k- e, Kor, e, Kornelia, e, ty sobie e, e, nie, nie, udostęp, nie, udostęp, nie udostępniaj ekranu, bo ci się ścina.
Tak, Weronika.
No, lepiej nie udostępniaj, Kosia.
Nie udostępniaj. Jak, ty- jak ty się nazywasz?
Lilia C.
L, I, L, I, U.
O, jesteś, Kosia, widzę cię.
Bo jestem? Jestem? Widzisz mnie na, na centrum handlowe?
Jesteś, jesteś, widzę cię. Tak.
Bo zaproszę Ankę.
Jezu.
Dobra, zaprosiłam chyba. A ja się lognę, dziewczyny, ja się lognę, bo po prostu mam straszne lagi.
Dobra, to się logaj.
Okej, pa. Ja też mam lagi, wyłączam czat.
Ja wyłączyłam, ale jeszcze raz się muszę lognąć, po prostu masakra.
Ja, ja teraz wyłączyłam właśnie czat, bo mi się też ścina.
Ja wyłączam, ja wyłączam czat i sobie y, robię jakąś spokojną rodzinkę, bo ciągle...
Jezus, poczekajcie, ja mam siedemnaście przyjaciół online.
Weronika.
Co?
Słuchaj, spróbuj mi hak, haka na konto to jedno takie stworzyłam sobie, żeby wymyślić, tak?
Dobra, to mów.
LOL, L, L, O, L, L, czyli LOL, LOL. Razem.
W LOL, w LOL.
O nie, lognęłam się, ale jestem głupia.
Tylko w LOL, w LOL?
Tak. LOL, LOL.
I hasło tradycyjne?
Razem. Tak.
Czyli LOL jeden, dwa, trzy, tak?
Tak. <laughs> Ale mi tu pisze, że nie jest to dobre.
Ja za...
W LOL, w L, O, L, LOL.
Czekaj, ja dyktuję, a ja ci podyktuję e, nazwę. Ty,
To nie LOL, w LOL.
L,
Tylko w LOL, w LOL.
Ja cię.
W, e, a są jakieś numerki?
Ma jest B, L, O, L, L, O, L.
Aha.
Lol, lol.
No, razem. Lol, lol.
E, no to ja się też lognę, bo mam straszne lagi.
Okej, dobrze. Teraz set to six level
Dobra, ja już się lognęłam i wszystko dobrze jest, jej!
i dwa razy hack. Otwieraj ten prezent, bo już ci zrobiłam.
Dobra. I się tak...
Je y, Kosia, zaproś mnie do czatu.
Bo też tak Pixie Star mi wprowadziła.
Dziewczyny, ja chyba też muszę się lognąć. Dobra, się lognę. Robię pauzę.
sześćdziesiąt tych.
Cześć, witajcie po pauzie.
siedemset sześćdziesiąt hej.
Oczywiście się lognęłam. I teraz wyłączyłam czat, żebym nie miała strasznych logu, lagów, bo mam takie lagi, że... Dobra. E, dziewczyny, ja was zaproszę na jakiś czat, bo ja mam wyłączony czat, dobra?
A ja też mam wyłączony.
Okej, ale ja też...
O Jezus.
Poczekajcie, ja się ubiorę tylko w strój.
Ej, to wejdź na Księżyc Centrum, e, Centrum Handlowe.
Dobra,
Zobacz
Okej, to ja
poczekaj.
tego.
włączam czat i cieszę.
To e, Księżyc Centrum Handlowe.
Było? Księżyc Centrum Handlowy.
Sprawdźmy, dziewczyny.
Dobra, ja sobie tylko, ja już sobie zrobiłam usta dla Biby, bo, bo, bo trochę się pomęczyłam, ale już mam usta dla Biby, dobra.
Ale głupi.
Dobra.
Księżyc.
No y, dobrze. Chodźcie, dziewczyny.
Ja już się ubieram.
Ja cię...
Dobra, dobra, idę na księżyc.
Jakie ja mam lagi!
O, jesteś, Aniula. Jesteś, Ania.
No i...
Napisałam, nagrywam, będziecie na ity.
No jestem. Żyję. Co?
O, widzę cię!
O, jesteście!
Tak. Jestem tu, halo.
Ja widzę kawaii, ale nie widzę ciebie.
Ej! Widzicie?
Nie?
No, Weronika, ja ciebie nie widzę.
Jesteśmy bliźniaczkami! Widzę cię, Kosia.
A ja ciebie nie.
Zaprosicie mnie.
Anka, a widać, że ja mam usta dla V I P?
Tak.
Na czacie.
Tak.
Widzę.
Czekaj, to jest y, centrum handlowe.
To mi poda łapkę, uwaga.
Ten
Ja ci podam, tylko muszę
Okej.
jest e, centrum handlowe e, Księżyc.
sobie dojść. Poczekaj.
No, ja jestem.
Podchodzę. Dobra, i teraz. O nie, za, za blisko, za blisko, za blisko.
Ej, dziewczyny, podchodzę do was.
Dobra.
Czekaj, tylko muszę jej dać łapę.
Nie, bo teraz... No,
Chyba za blisko, nie. No tak na krzyż trochę wyszło.
a może być. <laughs>
No.
O, widać, ale niestety ja kurde nie mam łapy, żeby wam podać.
Idę do księżyca. Jestem, jestem w księży centrum handlowym.
A też wyglądasz jak my?
Tak, też.
O,
Ej, mam y, to, widzę e, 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 Livia Stick.
A ja widzę tą...
Żaba
a ja nie widzę Livy Sticks, bo mam takie straszne lagi, że zaraz do was przyjdę.
O, tu jest ta Aniula.
Ej!
Aniula jest, znalazłam ją.
No ba. Kurde.
A ja nie widzę Li- yy, Oliwii, nie widzę.
Ej, macie jakąś taką, ej, macie jakąś taką samą ten, animację?
Nie wiem, bo ja nie mam z tym pączkiem jakimś.
A macie łapkę? To mam...
Ja nie mam łapki.
Nie.
A macie, e, e, macie LOL?
Nie, bo nie byłem V I P-em.
Tak, ja mam.
A, no to zapomniałam, sorry. Macie I'm so in love, czyli że taka animka, pokażę teraz.
Czekaj, czekaj, muszę...
Ja nie. Ja niestety chyba nie mam.
A,
Czekaj, ja już patrzę, tylko się loguję na inne konto.
a taką?
Nie.
Te animacje.
Mm,
Ufu.
Nie.
Y, a, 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 a taką?
Ufu, no i co z tego? Ej, jesteście? Jesteście, dziewczyny, widzę.
Nie. A taką?
Pokaż.
A ukulele?
Nie.
Nie, nie mam, nie. Te- Tego też, a macie taką? Please.
Jaką? O, widzę teraz Tekta, widzę,
sprawdź, czy ona ma.
Ja cię widzę,
nie mam.
Mam tak.
yy, Livia, ale też nie mam takiej, Kosia.
Ej, ja sobie idę kupić tą animację z tymi bąbelkami, zaraz wracam.
A z jakimi bąbelkami?
Okej.
Tymi, ona jest za trzysta
To co ja kupię?
Ale tak.
pięćdziesiąt, to widzę teraz na
A to ja nie mam.
Trochę tak, czemu?
zwierzakach.
To ja nie mam.
Ja nie mam, bo mnie już nie stać na żadną animację, bo dzisiaj kupowałam animację.
Ale brzydka. Pokaż ją.
A ile masz kasy?
sto czterdzieści dziewięć S T.
Pokaż ją.
sto czterdzieści siedem. Czyli że...
Czekaj.
A ile masz diaksów?
trzy.
O, ta, ja taką miałam, to z tym, y, tym, y, poczekaj, pokażę.
A...
Podstawowych. O, to mam.
Która?
Ja tą nie mam.
Oliwia, mam tą.
Ja jej nie mam.
To może, nie wiem, zrobimy dwie obojętne bliźniaczki.
A macie tą?
Ja nie widzę, ja idę sobie kupić z bąbelkami, bo ona jest niedroga, to idę sobie ją.
Ale ja nie wiem, gdzie ona jest.
Okej, no to y, ta, ale słuchajcie, słuchajcie, Livia Six i y, ta y, Wero Nikcia będą mieć taką,
O, pokaż tą stronę.
No.
co, co mają to samo, a my z tą Kornelią będziemy mieć sobie bąbelki.
No, dobra, niech tak będzie.
Tak. Okej. Ja tylko sobie zarobię na zwierzakach, bo niedługo będę miała sto, bo się na nich zarabia pięćdziesiąt i za chwilę siedem.
A to ja mam sześćset jedenaście. Niedługo sobie też kupię następnego zwierzaka.
Ja, ja
Ja zwierzaków nie
A proszę tego.
nie to będę miała dziesięć zwierzaczków.
Ja nie kupuję zwierzaków, bo potem trzeba je karmić, kasa się marnuje i w ogóle.
Ja kupuję, bo za to można zostać tyle fejmu,
Tak.